Hortensje, hortensje ogrodowe, bukietowe. Jest ich dużo gatunków. Nie wszystkie ja je znam, ale na pewno zachwycają mnie i wielu miłośników naszych ogrodów. Mają ją ludzie i na tarasach, i na balkonach, oczywiście takie bardziej zminiaturowane bądź mniejsze. No po prostu wszędzie ci, co lubią jakąś roślinę, chociaż w minimalnym, w minimalnej ilości, ale mieć. Hortensje ogrodowe nie są aż tak ciężkie w uprawie i zdobią nasze ogrody od wiosny, powiedzmy, do późnej jesieni. Warto koło nich chodzić, warto cieszyć się ich gałązkami, liśćmi. Jestem akurat gdzieś tam w terenie, gdzie przechodząc koło jednego z krzewów zauważyłam liście. Liście derenia. Liście derenia, który ma przepiękne kwiaty. Powiem, że za nie mówiłam. To nie dereń był. To była hortensja. Hortensja, która mnie zachwyciła, zauroczyła. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Kochani, ta hortensja, która tutaj rośnie, nie we wszystkich ogrodach chyba jest. Ja tego nie widziałam. Ale na pewno ona pasuje do ogrodów takich minimalistycznych, do ogrodów kamiennych, ponieważ jest to roślina, która rośnie góra do metra i szerokość też niewiele dużo zajmuje. Nie rozrasta się aż tak mocno. Zaraz przejdziemy do opisu całej tej rośliny, jak ona wygląda, jakie ma wymagania. <clears throat> Także zapraszam i zaraz dokładnie wszystko pokażę. A Państwu, jeżeli się podoba mój filmik, łapka w górę i zapraszam na, subskryp-, na substry-, subskrypcję Pasje Babci Ali. No staram się pokazać to, co lubię, to, co umiem, to, co mnie zachwyca, nie tylko w moim ogrodzie, ale u innych, którzy mają naprawdę cacka, tak jak ta roślina. Czyli następna inna przepiękna hortensja. Dziękuję i do zobaczenia.
Hortensja Moculata. Kochani, jest to przepiękny krzew o jeszcze piękniejszych chyba listkach. No, to już sprawa dyskusyjna. Ta hortensja tak mnie się spodobała, że dosłownie mnie zauroczyła. Rośnie, jak już wspomniałam, do metra wysokości i mniej więcej takiej samej szerokości krzew będzie miał. Nie rozrasta się mocno, ma bardziej takie, yy, takie sztywne gałązki, które no, nie aż tak mocno się rozrastają, czyli rozkrzewiają. Ale proszę zobaczyć, jak, co jest jej urodą. Liście. Listki, które są koloru zielonego, z białą obwódką, ale nie tylko. Każdy z tych liści ma jeszcze taką plameczkę jaśniejszą. Liść zielony, plameczka jest jakaś popielata, czasem taka kolor taki biały wchodzi. Oprócz tego każdy liść ma białą obwódkę. No, bardzo pięknie to wygląda. Jeden z tych liści, proszę zobaczyć, tylko malować. Kwiaty tej hortensji są takie talerze, talerzowate. O, jak talerz. O przepięknej też barwie akurat niebieskiej. Tu jeszcze będzie dopiero kwitło. Rozkwita ten kwiatuszek. Kwiatostany ma równie prześliczne. Kwitnie od czerwca do końca sierpnia, wrzesień. Także może cieszyć nasze oczy w naszych ogrodach. Są listki takie hmm, w innych miejscach dosłownie białe. Proszę zobaczyć, co jak tutaj to wszystko wygląda. No niesamowicie piękny krzew. Piękna roślina. Roślina ta ma jeszcze co ciekawe. W pierwszym roku młode pędy nie mają tych charakterystycznych białych obrzeży. Dopiero w drugim roku. Także nadaje się do naszych ogrodów, nadaje się na nasze rabat, rabatki. Cudny krzew, cudna roślina. Wymagania ma jak każda inna hortensja, czyli troszeczkę cienia, półcieniu, żeby była, troszeczkę, no wiadomo, trzeba ją podlać, jak każda hortensja potrzebuje wody.
jak i również nawożenia. Także polecam ten krzew, który zobaczyłam, bo zakochałam się po prostu w nim. Zakochałam się w tej roślince i z uwagi na liście, i z uwagi na kwiatostany.